And I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time to keep you off my mind, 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 and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time to keep you off my mind, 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 mind.
Co się dzieje? Neo czy NBK? Neo! I piąty frag za WP. Ostrzeliwuje rywala, ale to jest tylko Taz 1 na 3. No i ta runda jest bardzo, bardzo ciężka do wygrania. Zobaczmy, jeszcze walczy Taz. Jeden frag jest, ale potrzebuje jeszcze dwóch. Zobaczmy, Sasza coraz mniej jest. Taz, zobaczmy. Pędzi na rywala, Taz ma bardzo mało czasu. Taz szybciej. Taz jest kolejny frag. Taz czy zdąży? Czy zdąży Taz? Chyba zdąży. Chyba zdąży rozbroić bombę, słuchajcie. Serduszko dla Taza. Słyszysz, kochanie? Wygląda jak hiszpański aktor porno.
Very nice kicks. Man, he really turned on that inside leg kick.
Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję, z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek.
By knockout. Let's take another look at the huge kick that caused.
Tak masz mówić, kochanie.
No, także właśnie. Dobra, słuchajcie, jedną skrzynkę. Lecimy z koksem w takim razie. Jest nóż! Jest nóż, jest kosa! Ja! Jaki skin! Takiego nie ma na marketplace, nie wiem, ile to jest warte, ale to jest coś niesamowitego. Jak to się stało? Wow! Jest nóż, kochanie, jest nóż! Piąteczka! Tak jest! Kosa w końcu! Valve mnie jednak kocha! Nie no. Cholera jasna. Nie będzie żadnych openingów case'ów! W dupie mam te case'y. No i go omijam. No i słuchajcie, udało mi się go ominąć w końcu po jakichś, nie wiem, 15 minutach mijania. No i patrzę na tego dzika, kurwa, a to był śmietnik. Do zobaczenia.